Władze lokalne i regionalne odgrywają kluczową rolę w realizacji polityki spójności. To one najlepiej znają potrzeby swoich społeczności. Dzięki temu mogą skutecznie zarządzać funduszami unijnymi, aby przynosiły one jak najwięcej korzyści. Od wyboru projektów, przez zarządzanie, aż po monitorowanie realizacji inwestycji. W tym odcinku audycji Unia to się opłaca pokażemy Państwu, jak wygląda procedura negocjacji regionalnych programów operacyjnych, a także zajrzymy na galę rozdania nagród RegioStars w Brukseli. Polska, a przede wszystkim polskie samorządy są jednym z największych beneficjentów polityki spójności Unii Europejskiej. W latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego siódmego nasz kraj otrzyma z funduszy spójności ponad siedemdziesiąt sześć miliardów euro, czyli ponad trzysta czterdzieści miliardów złotych. Do samorządów trafi trzydzieści trzy i pół miliarda euro, czyli ponad sto pięćdziesiąt miliardów złotych, co jest rekordowym zastrzykiem finansowym dla wsparcia inwestycji w polskich regionach.
Poland has received one hundred sixty billion euros cohesion support.
Polska otrzymała sto sześćdziesiąt miliardów euro wsparcia ze środków spójności.
That's quite a huge amount, an important amount to tackle the many challenges and needs that the country was and is facing, and it's doing that quite well.
To ogromna i ważna kwota, aby stawić czoła wielu wyzwaniom i potrzebom, przed którymi stał i stoi kraj. I Polska podejmuje to wyzwanie całkiem dobrze.
Let's take the example of transport, for instance. two thousand four, Poland had less than eight hundred kilometers of motorways and expressways.
Weźmy na przykład transport. W dwa tysiące czwartym roku Polska posiadała mniej niż osiemset kilometrów autostrad i dróg ekspresowych.
Now it has more than five thousand kilometers. And by doing that, you open up the country.
Obecnie ma ponad pięć tysięcy kilometrów.
You reduce travel time uh, quite uh, dramatically, um, which is extremely good for economic life, social life, cultural life in, in, in Poland.
W ten sposób kraj się otwiera. Pozwala to na znaczne skrócenie czasu podróży, co jest niezwykle ważne dla życia gospodarczego, społecznego, kulturalnego w Polsce.
As far as the program period two thousand twenty-one to two thousand twenty-seven is concerned, uh, also there Poland is working quite well, I would say, in terms of um, uh, appointing, uh, selecting projects, um, launching calls for proposals, launching calls for tenders, which is always the first thing that happens when you launch a new program period.
Jeśli chodzi o okres programowania dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego, powiedziałbym, że również tu Polska działa całkiem dobrze pod względem wyboru projektów, ogłaszania zaproszeń do składania wniosków, startu zaproszeń do składania projektów, co jest zawsze pierwszą rzeczą, jaka dzieje się podczas uruchamiania nowego okresu programowania. I możemy powiedzieć, że Polska wybrała już kilka projektów, które stanowią około jednej czwartej całkowitej alokacji na politykę spójności.
And we can say that uh, Poland has there already selected um, a number of projects that account for around one-fourth of the total cohesion allocation.
Co roku przedstawiciele samorządów spotykają się w Brukseli podczas Europejskiego Tygodnia Miast i Regionów, by wymieniać się doświadczeniami. Najlepsze projekty zostają nagrodzone podczas gali RegioStars, europejskiego znaku jakości przyznawanego projektom finansowanym przez Unię Europejską. W tym roku zdobywcą głównej statuetki w kategorii Europa Bliżej Obywateli została Gdynia.
Projekt Gdynia OdNowa to proces wyprowadzania ze stanu kryzysowego sześciu obszarów miasta Gdynia. To są obszary, na których zdiagnozowano kumulację problemów społecznych, przestrzennych, infrastrukturalnych, środowiskowych i poprzez działania społeczne i inwestycyjne próbujemy podnieść, przywrócić te miejsca do pewnej średniej miejskiej i poprawić jakość życia na tych obszarach.
To jest ogromne wyróżnienie, ale też ukoronowanie ciężkiej pracy urzędników, mieszkańców i wszystkich partnerów procesu rewitalizacji, który, trzeba podkreślić, trwał prawie osiem lat. To jest wiele, wiele włożonej pracy.
Nie tylko Gdynia korzysta z funduszy spójności. Przykłady samorządów rozwijających się dzięki unijnemu dofinansowaniu możemy znaleźć w całej Polsce. Dzięki wsparciu środków z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego do Olsztyna po pięćdziesięciu latach powróciły tramwaje. Samorząd ten postawił na ekologiczny środek transportu i zrealizował w sumie trzy projekty na łączną kwotę osiemset osiemdziesiąt milionów złotych dofinansowania. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie w ramach regionalnych programów operacyjnych, które negocjowane są przez urzędy marszałkowskie bezpośrednio z Komisją Europejską. Tu kluczowa jest zasada partnerstwa.
Different levels are all involved, including at the national, the regional level, stakeholders, and so on.
Zaangażowane są różne poziomy, europejski i krajowy, poziom regionalny, interesariusze poszczególnych projektów i tak dalej.
So it's a very important principle. And how we do it in practice is we have what we call shared management.
Partnerstwo to bardzo ważna zasada. W praktyce wygląda to tak, że mamy coś, co nazywamy współdzielonym zarządzaniem.
That means that every seven years, the Commission negotiates with the national authorities or the regional authorities programs on the basis of which um, funds will be um, made available to these regions and the national authorities.
Oznacza to, że co siedem lat Komisja negocjuje z władzami krajowymi lub regionalnymi programy, na podstawie których fundusze będą im udostępniane. Bardzo ważne jest to, że wszystkie priorytety tych programów odzwierciedlają ważne priorytety europejskie.
What is very important here is that the priorities of these programs reflect the important European priorities.
Gdy programy te zostaną wynegocjowane, wówczas zaczyna się ich wdrożenie i jest to pozostawione w rękach władz krajowych w odniesieniu do programów na szczeblu krajowym lub oddane władzom regionalnym dla programów regionalnych, ponieważ to oni najlepiej są w stanie wykonać tę pracę i to oni najlepiej wybiorą zadania.
When these programs have been negotiated, then implementation of the program starts, and this is left in the hands of the national authorities for national programs or the regional authorities for regional programs, because they are, of course, much better placed to do this work. What they will do is they will select uh, programs, they will first call, organize calls for tenders, call for proposals, select projects, follow up the projects, pay the projects, and so on.
Zaczną organizować przetargi, zaproszenia do składania wniosków, będą wybierać projekty, śledzić ich realizację, wypłacać transze pieniędzy i tak dalej. Tak to właśnie działa.
So that's how it works.
Dyrekcja Generalna Komisji Europejskiej do spraw Polityki Regionalnej i Miejskiej, znana jako D G Regio, odpowiada za monitorowanie i koordynację wykorzystania funduszy unijnych przeznaczonych na rozwój regionalny. Polska jako największy beneficjent funduszy spójności posiada swoją specjalną jednostkę w Brukseli, która współpracuje z krajowymi instytucjami.
Zadaniem naszego wydziału jako Wydziału Geograficznego jest nadzorowanie wydatkowania funduszy europejskich w ramach polityki spójności zgodnie z politykami europejskimi. Asystujemy naszym instytucjom zarządzającym przy negocjacji programów, przy ich realizacji oraz informujemy o bieżących inicjatywach, które mogą również ich wesprzeć w realizacji tych programów.
Jednostka nadzorująca polskie programy jest międzynarodowa. W biurze oprócz Polaków pracują osoby z Hiszpanii, Bułgarii, Niemiec i innych krajów. Międzynarodowy charakter Komisji Europejskiej pozwala na wymianę doświadczeń i perspektyw.
Komisja Europejska nie pracuje w silosach narodowych. Każdy wydział w każdej dyrekcji generalnej jest taką mieszanką narodowościową, odzwierciedlając poniekąd też to zróżnicowanie, które jest właściwe dla, dla Unii Europejskiej jako całości.
Dzięki polityce spójności Polska nie tylko nadgania, ale także wyznacza nowe standardy w rozwoju regionalnym w Europie. Gdynia jako tegoroczny laureat RegioStars jest dowodem na to, że fundusze unijne potrafią zmieniać przyszłość miast i regionów na lepsze.
Najważniejszym celem polityki spójności Unii Europejskiej jest zmniejszenie różnic w rozwoju poszczególnych regionów, a kluczową rolę w tym procesie grają władze lokalne i regionalne. A moim gościem dzisiaj jest pan Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego. Panie marszałku, bardzo nam miło, że pan zgodził się przyjąć zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Proszę powiedzieć, jak wygląda taki proces negocjacji regionalnych planów operacyjnych z Brukselą od kuchni?
No to są długotrwałe rozmowy, dobrze przygotowane. Odbywają się na wielu płaszczyznach, bo to zarówno rozmowy rządu z Komisją Europejską, rozmowy regionów z Komisją Europejską, rozmowy regionów z rządem, więc to takie wielostronne cykle spotkań, które doprowadzają w rezultacie do ukształtowania się regionalnego programu operacyjnego. W tej chwili pracujemy w ramach budżetu na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, ale już myślimy oczywiście o przyszłości, bo rozpoczynają się w Brukseli prace nad przyszłą perspektywą budżetową. No i też z niepokojem czekamy na, na to, jak potoczy się ta dyskusja, bo od niej będą zależały następne lata i nasze możliwości nadganiania tych zaległości, które nadal nasza część Europy, Europa Środkowo-Wschodnia ma chociażby do tego zasadniczego jądra Unii Europejskiej.
A jak wygląda różnica pomiędzy poszczególnymi regionami? Są inteligentne specjalizacje każdego regionu? Czy to państwo je określają, czy to jest narzucone z góry?
No tutaj zwykle jest to jakiś kompromis. Mamy oczywiście swoje specyfiki regionalne, chcemy, żeby one były uwzględnione, ale jest też oczywiście pewna koncentracja tematyczna, która się pojawia jako oczekiwanie Komisji Europejskiej. Komisja Europejska ma Okresowo swoje priorytety. Chce, aby te priorytety były realizowane w skali całej Unii Europejskiej. I to jest między nami taki zasadniczy spór, bo my uważamy, że dobrze znamy nasze regiony, nasze specyfiki. Chcielibyśmy koncentrować środki finansowe tam, gdzie naszym zdaniem ten rozwój byłby bardziej skuteczny i gdzie naszym zdaniem zostałoby to dobrze odebrane przez naszych mieszkańców. Natomiast Komisja oczywiście chce realizować swoje zasadnicze, ogólne europejskie cele. Czasami się zgadzamy, bo oczywiście jeśli chodzi na przykład o odnawialne źródła energii, o zabezpieczenie klimatu przed tymi negatywnymi zmianami, no to tutaj mamy wspólny front, nie ma między nami różnic. Natomiast czasami boli nas na przykład, że odmawia nam się możliwości realizowania w dalszym ciągu projektów infrastrukturalnych dotyczących dróg chociażby lokalnych. To też jest ubolewanie samorządów lokalnych, że już skończyła się ta ścieżka wydatkowania środków finansowych. No i tutaj są między nami spory, ale zwykle jest to wypracowywane metodą kompromisu, no bo to jest jakby podstawowa zasada funkcjonowania Unii Europejskiej.
A jak wygląda sam proces dystrybucji środków? Bo dwa miliardy euro to jest mnóstwo pieniędzy, no i za tym musi stać cały taki aparat organizacyjny. Czy to jest jakoś narzucone państwu z góry, czy to są państwa doświadczenia, czy to wy- wygląda bardzo podobnie w poszczególnych regionach?
To na początku, jak otrzymywaliśmy pieniądze z Unii Europejskiej, było wyzwaniem sprostanie tym wymogom organizacyjnym, proceduralnym. W tej chwili mamy bardzo doświadczone zespoły ludzkie, mamy pracowników, którzy przeszli już wiele procedur, wiedzą, jak to robić. I też staramy się współpracować z beneficjentami, bo istotne jest, żeby nie tylko ten, który dysponuje pieniędzmi, ale ten, który o nie się stara, o nie wnioskuje, był przygotowany do tego procesu. Wydaje się, że w Wielkopolsce jest wielu beneficjentów, którzy potrafią to robić. No i to wszystko odbywa się w procedurach oczywiście konkursowych, albo projekty są, jeśli ich znaczenie jest istotne dla regionu, mają procedurę pozakonkursową, ale to są wyjątkowe, jednostkowe projekty. Większość to, to jest procedura konkursowa. Ona przebiega dzisiaj w formach elektronicznych. To jest jakiś element też e-administracji, który jest już coraz bardziej powszechny. Więc myślę, że procesy przebiegają szybciej, sprawniej. Również podpisywanie umów odbywa się metodą elektroniczną. Więc te uciążliwości administracyjne, stanie w kolejkach, przenoszenie kartonów, dokumentów, myślę, że to już powoli jest przeszłość, a, a w tej chwili odbywa się to bardziej sprawniej i ci, którzy to robią już kolejną perspektywę budżetową, myślę, że, że robią to w sposób profesjonalny.
Panie Marszałku, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Polska jest największym beneficjentem funduszy unijnych w ramach polityki spójności w Unii Europejskiej. W okresie programowania w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego Polska otrzymała około osiemdziesiąt dwa i pół miliarda euro na różnorodne projekty rozwojowe. Dzięki tym środkom zrealizowano tysiące inwestycji, które przyczyniły się do rozwoju infrastruktury, wsparcia przedsiębiorczości oraz podniesienia jakości życia mieszkańców. Jak zacząć korzystać z funduszy europejskich? Na co możesz otrzymać dofinansowanie? Wejdź na portal w w w kropka fundusze europejskie kropka gov kropka p l. Znajdziesz tam kompleksowe informacje o dostępnych funduszach w Polsce. Portal ten pomaga zrozumieć zasady funkcjonowania funduszy, proces aplikowania o dofinansowanie, a także oferuje aktualne informacje o dostępnych programach i konkursach. Fundusze unijne wspierają rozwój lokalnych społeczności. To fakt. Fundusze unijne są również wykorzystywane do wspierania rozwoju lokalnych społeczności poprzez finansowanie projektów społecznych, edukacyjnych i kulturalnych. Dzięki nim powstają nowe placówki edukacyjne, centra kultury oraz inicjatywy społeczne, które mają na celu integrację i aktywizację mieszkańców. Przykładem mogą być projekty rewitalizacyjne w małych miastach i wsiach, które przyczyniają się do poprawy jakości życia na lokalnym poziomie.